Smerfy w niewoli.
Aha, cudownie zagrać w piłkę po pysznym jedzonku na pikniku.
No to łap!
Ja osobiście wolę dobre jedzonko.
Łasuchu łap!
O. O. Ta zabawa coraz bardziej mi się podoba.
Przyniosę. Mam ją! O, to nie jest nasza smerfopiłka.
To kryształowa kula, ale się smerfowo mieni.
Mm, wygląda bardzo apetycznie.
Zaniesiemy ją do wioski.
To jest pomysł. Zbliża się pora kolacji.
Połknęły haczyk. Słuchajcie, trole. Wkrótce będziemy rządzić tam na ziemi, tak jak rządzimy pod ziemią.
Ale krągu, tarcze przeciwsłoneczne niegotowe, bez nich nie możemy wyjść na światło dzienne.
Jest nas zbyt mało, by równocześnie robić tarcze i pilnować ognia.
Nie martwcie się, już niebawem będziemy mieli wielu niebieskich niewolników. <laughs>
O, papo Smerfie, nie czuję się dobrze. Czy nie jest za późno?
O nie, jest za pełno.
Och tak, to na pewno przez te orzechy. Albo smerfojagody, a może raczej przez grzyby, albo przez te smerfobule, albo nasiona słonecznika, albo...
Przestań, łasuchu, pochorujemy się przez ciebie.
Nie cierpię chorować.
Ty sobie spokojnie leż, a ja wysmerfuję dla ciebie odpowiednie lekarstwo.
Dobrze, papo Smerfie. O, już nigdy nie będę jadł. No, może tylko czasami.
Mamy coś dla ciebie, łasuchu, może poczujesz się lepiej.
O, dziękuję ci, pracusiu. Co to? To przecież ja. I różne smerfowe przysmaki, o jakich zawsze marzyłem. Mm, aż mi ślinka cieknie. Aaaa! O.
Witaj, niewolniku.
Niewolniku? Zaraz, chwileczkę. Kim jesteś? Czego ode mnie chcecie?
Hej, łasuchu, przyniosłem ci prezent, zaraz poczujesz się lepiej. To ja, Łasuchu. Gdzie się schowałeś? Hop, hop, łasuchu! O, co to takiego? Prawie jak moje lusterko, tylko lepsze. <laughs>
Laluś!
Łasuch, a co ty tutaj robisz? Ale co ja tu robię?
Nie gadać, pracować!
Tak, tak, tak jest.
Tak, tak jest.
Te ziółka postawią łasucha na nogi. To dziwne, nie widać ani jednego smerfa.
Gdzie jest farmer Smerf? Asio! A pracuś powinien teraz rąbać drwa. Ach! Smerfetka przerwała malowanie domku? Gdzież one wszystkie są?
O, spójrzcie, przecież to ja. Ile tu kwiatów. To ogród moich marzeń.
Nie, to ja! Jestem silniejszy niż w marzeniach.
A to ja. O takich zbiorach nigdy nawet nie marzyłem.
Nie cierpię tłoku! Przepuśćcie mnie!
Jak tylko dotkną kryształowej kuli, będziemy tu mieli wszystkie smerfy razem. <laughs>
To niegrzeczne i niekoleżeńskie, puśćcie!
Ja siebie wcale nie widziałem, tak nie można, powiem wszystko papie. Dlaczego mnie odpychasz?
Odejdźcie od łóżka, przecież możecie go udusić. Gdzie jest łasuch? Skąd się wzięła ta kryształowa kula?
Ja ją znalazłem, papo Smerfie. Prawda, że smerfowa?
Można w niej zobaczyć wszystkie swoje marzenia.
O, tak, marzenia są ważne oczywiście, ale bez pracy nie można ich zrealizować. Wracajcie zatem do swoich... O, co? Przecież to ja. O tak, przywódca i papa. <laughs>
Jazda, smerfy! Dotknijcie jej, dotknijcie!
Przecież ja nawet nie spojrzałem!
Dlaczego się tak pchacie? Zostawcie teraz ja, dajcie mnie, no, daj mnie, dlaczego?
Co się stało?
Do licha te niebieskie stłukły kryształową kulę.
Dzięki Smerfowi.
Przynajmniej nikogo więcej już nie złapią.
A właśnie, że złapią. Trudno. Zanieś na ziemię jeszcze jedną kulę. Smerfom się to podobało. Jutro znowu tu przyjdę. <laughs>
O nie! A, a!
Do roboty, niewolnicy!
I bardzo dobrze, marzenia się skończyły. Znajdźcie Lalusia i Lasucha i zabierzcie się do pracy. Ty, pracusiu, zostań. Czy sądzisz, że znajdziesz jeszcze jedną kryształową kulę?
Nie jestem pewien, papo Smerfie, ale spróbuję.
Dobrze, postaraj się. <laughs> Bardzo jestem ciekaw, czy spełnią się moje marzenia.
To chyba było gdzieś tu. Jest! Mam dziś wyjątkowe szczęście. Co to za hałas? Tutaj jesteście.
Pracuś!
A co wy tu robicie?
To ta kryształowa kula, którą znalazłeś, wciągnęła nas tu.
I takie wstrętne stare trole kazały nam smerfować z całej siły.
Biegnij natychmiast po pomoc.
Nigdzie już stąd nie pójdziesz, tylko do pracy. <laughs>
Pędź, Pracusiu!
Wydostaniemy was stąd!
Gazu!
Za nim nie wolno mu uciec.
O, jak widno, słońce!
Wracajmy!
Głupcy, pozwoliliście mu zwiać, teraz ostrzeżę resztę.
Co mamy teraz zrobić?
Na szczęście wiem, co zrobić. Za mną!
Papo Smerfie! Papo Smerfie!
Świetnie, Pracusiu, znalazłeś.
O nie, papo Smerfie, nie!
Pracusiu, oddam ci, gdy tylko popatrzę.
Ale, ale papo Smerfie, to pułapka.
Tak, tak. Pułapka?
Laluś i Łasuch są w niewoli właśnie przez tę kulę.
Opowiedz wszystko dokładnie i po kolei.
Jeszcze trochę, osiłku. Osiłku, miałeś rąbać drwa. Papa Smerf zawsze mówi, żeby nie odkładać na jutro tego, co można smerfować już dziś, bo... O, a...
Świetnie. Drążcie dalej. Niedługo wszystkie będą nasze.
La, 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 la.
Co za smerfolicho! Chyba za długo byłem na słońcu. O! Moja kukurydza zamiast w górę rośnie w dół.
W wiosce nikogo nie ma.
Harmoniuszu, graj na alarm. Tylko dwa? Gdzie reszta?
Wszystkie zniknęły.
Żartujesz z nas? <laughs> A może zapadły się pod ziemię? O!
Tu są trole.
Nie cierpię troli.
Trzymajcie papę Smerfa!
Ej! Puszczaj!
O!
Już wiem, trole nie znoszą światła.
Ale lubią smerfy. Zwiewajmy!
Na drzewo tu bezpiecznie!
Papo Smerfie wchodzą przez podłogę. Co robimy?
Nie trać głowy, zaraz coś wymyślę. Jeżeli ta kula wysyła smerfy pod ziemię, może też przysłać tu promienie słońca.
O, nie ujdzie wam to na sucho, wstrętne trole!
To nie ujdzie na sucho spryciarzom, którzy są na górze.
Krągu, panie ciemności, co to znaczy?
Słońce!
Chodźmy, chyba się udało.
O! O.
Zablokujcie przejścia. Żaden smerf nie może wyjść ani wejść.
Światło! Moje oczy!
Jeszcze kawałek prosto, papo, to już niedaleko.
O!
Stać! Jesteś trolem czy smerfem?
Jestem trolem.
W porządku, wejdź!
Papa Smerf!
Muszę pożyczyć na chwilę twój młot.
Co się dzieje?
Jest ciemno! Światło zniknęło!
Tak, nasi niewolnicy smerfy też.
Jeszcze nie zupełnie.
Jesteśmy uratowani!
Szybko, szybko, moje smerfy!
Wolni, hurra!
Znowu nas mają!
Nie chcę, nie! Precz, wstrętne trole!
Smerfy, mocno trzymajcie!
Papo, dobrze!
Ciągnijcie, trole! Są znowu nasze!
O! Kryształy przepadły!
Stały się bezużyteczne, odkąd smerfy poznały nasz sekret. Do roboty! Musimy zejść głębiej. Jesteśmy zbyt blisko powierzchni ziemi. To niebezpieczne.
O, znowu kopać!
Nikt nam już nie pomoże.
Mniej gadać, więcej robić.
To jest bardzo dobre lusterko.
Ale nie pokazuje już marzeń.
Wymyśliłam nową zabawę. Pobawisz się ze mną?
Oczywiście, Smerfetko.
Teraz ja, moja kolej.
Zostawcie się, nie pchać się,
Ja też chcę zagrać, dajcie mnie. Ja też.
O, Papa Smerf, zagrasz z nami?
Nie, ja nie mogę. Mam dużo pracy. Ale wiecie co? Po pracy zagramy wszyscy. Do roboty!
Tak, papo Smerfie.
Udało się! Wiecie, wciąż tylko ta praca i praca. Od tej pracy robię się nudnym smerfem.
Wersja polska, studio opracowania.